Hejka, z tej strony Wilczek i witam Was w kolejnym odcinku i w drugiej połowie e, aktualizacji. No znowu mam tą piłę, no. Dobra, nieważne. E, jestem już obok Kruszka i będziemy robić drugie zadanie. E, zaczynamy. E, dobra. Robimy uszkodzony kryształ. Przepraszam Was za dźwięki wokół. Dobra. Amelia, kogo ja, e, kogo ja próbuję oszukać? To katastrofa. Tak. Zimową wioskę napę- napędza zimowa magia. Najmagiczniejsza magia wśród magii. A najbardziej magiczny z magicznych kryształów, wspaniały czaromagiczny kryształ zimy. Został uszkodzony, to zimowa tragedia. Tragedia. Zobacz tylko, jest na południe stąd, na y, łączce... Co? Na łączce nad jeziorem. No to jedziemy. Oby to nie było ba- za bardzo krótkie, bo mm, chciałam tylko to też zrobić, żeby tego, tych odcinków było trochę więcej. A poza tym nie mogę za dużo... Znaczy, filmy też nie mogą być za długie, żeby to szybko zrobiło. <laughs> Ale za to będzie więcej. <laughs> Dobra, jedziemy. Mm, ale może coś zrobimy, jeżeli to będzie krótkie, to na pewno coś zrobimy. No. Jedziemy, jedziemy. O, gwiazdka! A to jest pewnie do uciekająca. No, dobra, nieważne. Kurde, dobrze ja, dobrze ja jadę, czy nie? Chyba dobrze. Idziemy. O, jelonki! Czy tam nie? To są jelonki, nie? Chyba tak. <laughs> mm, o, masz wolną chwilę. No, dobra. Chcę iść na spacer. No, chyba jesteśmy na spacerze. Czekajcie, nowy poziom. Tu, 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 tu. Jej! <clears throat> Przepraszam. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, to zapraszam oczywiście. Musicie obejrzeć. Musicie. <laughs> Wpadka. To nie moja wina, a przynajmniej nie w stu procentach. Dobra. Skąd miałem wiedzieć, że ten kryształ jest taki delikatny? Jakim cudem to się stało? Nie jest dobrze. Kryształ zimy jest w kawałkach, a zimowa magia, która była w nim ukryta, została rozrzucona po całej wiosce. Zazwyczaj wszystko tutaj yy, zasilał, a teraz patrz. Oj. <laughs> Wszystko się wydaje ciemniejsze niż zwykle, prawda? Z kolei w wiosce zaczęły się pojawiać dziwne rzeczy. To pewnie przez uwolnioną magię.
Mm, tak, dobra. Patrz, właśnie o tym mówię. Te śnieżynki błyszczą bardziej niż wcześniej. Hmm, Amelia, wiem, że to trochę dziwny pomysł, ale może spróbuję pozbierać. Hmm, spróbuję pozbierać, tak, no świetnie. Dobra, śnieżynki, chodź tu. Mhm. Cały czas w głowie mam te wszystkie świąteczne piosenki. <laughs> Dobra. Zajmujemy się aktualizacją. Tak, tak. Aha, w tych śnieżynkach jest trochę zimowej magii, która powoli wraca do kryształu, kiedy je zbierasz. Może w takim razie uda się nam naprawić kryształ. Kamień z serca. To znaczy ten, kto to zrobił, na pewno poczuł ulgę. Okej. Jeśli zbierzesz więcej śnieżynek i innych rzeczy dotknię, dotkniętych zimową magią, przywrócimy kryształ zimy do jego poprzedniego stanu. Na pewno. <clears throat> Przepraszam. Mogę cię o to prosić? Oczywiście, jakoś cię za to wynagrodzę. Hmm. Chyba miałem tu gdzieś jakiś strój. Zajmij się zbieraniem magii, a ja e, będę obserwował kryształ zimy. Tak, upewnię się, że tym razem magia zostanie wśród, w środku. Nie martw się, możesz mi zaufać. No dobra. Czyli będziemy zbierać te śnieżynki. Świetnie, uwielbiam takie rzeczy. No super. <laughs> Naprawimy to na pewno. Powodzenia, Amelia. No świetnie. Czyli będziemy sobie zbierać. No dobra, trochę pozbieramy. Troszeczkę. No i co? <laughs> Pogadamy sobie trochę. No. Mam nadzieję, że już... Ale w ogóle za niedługo jest rocznica naszego kanału. Mega szybko to minęło. Straszliwie szybko. Mam nadzieję, że wbijemy chociaż siedemdziesiąt <laughs> subskrypcji. To jest mało, no. Ale nie, no w sumie to jest dużo. <laughs> Mam nadzieję, że będzie więcej. Oczywiście. Nie, nie umiem złapać. O. Ten pisze, oczekujcie. Mo nie, nie no, na pewno będzie jakiś specjal. Na sto procent. A, nie wiem, nie no, musi być. <laughs> Musi być. Aha, czyli, no dobra, co pozbieramy. I jeżeli ktoś chce do naszego klubu, to niech pisze w komentarzach swoją nazwę. To dodamy. No. Żeby było nas coraz więcej w klubie, żeby było superowo.
Jeździmy. No znowu ta piła. <laughs> Nie wiem, co to się dzieje. I coś się, to tak denerwuje. Ktoś się bawi w real, a tu nagle jakieś, jakieś siano w ręce i albo wiadro, masakra. I piła. <laughs> Dobra. Nie, jeździmy sobie. Nie wiem, może. Dobra, zaraz będziemy kończyć. Jak macie jakieś pytania czy coś, to piszcie w komentarzach. I oczywiście lajkujcie. <laughs> Dobra, jeździmy. Napiszcie w, czy, w komentarzach, czy bardziej wam się podobają filmy same Team Koteł czy Team Wilczek. Zobaczymy, kogo bardziej lubicie. <laughs> Nie no, żartuję. Ale możecie napisać. Albo czy wam się podobają filmy bardziej z jedną osobą, czy razem, tak. No, zobaczymy. Nie no, tam raczej nie będzie tego chyba. Dobra, trochę tego pozbieramy. Mhm. Niepotrzebnie tu wjechałam. Ale dobra, zjeździe, zjedziemy sobie ze zjeżdżalni. <laughs> Świetne to jest. Siu. Mm. Choinka. A tam, o, tam jest jeszcze jeden prezent. Nie widziałam go. Otworzymy, otworzymy sobie. Siódemka zimowa. O! Ej, dostaliśmy pięćset tego. Aha, a dobra, wy nie widzicie, sorry. <laughs> Ale dostaliśmy pięćset tych takich śnieżynek. Bo nie widzicie całe, tego całego. Mam taką kamerę, no niestety. Mam nadzieję, że... Znaczy dzisiaj jest, dzisiaj jest środa. Tak, dzisiaj jest środa, to mam nadzieję, że dzisiaj to wejdzie. A jak nie, no to jutro. Jutro rano może, po południu, nie wiem. Ale dzisiaj może pierwsza część. Pierwsza część może dzisiaj będzie. Dobra, zaraz kończymy. Tylko jeszcze parę śnieżynek. Jestem ciekawa, ile tego trzeba nazbierać. No bo jednak tutaj trochę tego deska jest. No, nie wiem. Dobra, idziemy po ostatnią śnieżynkę. Je, oj, jest, dobra. O, pójdziemy sobie na ściankę, pięknie zakończymy. Oj, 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 ła, o ludzie. Jedź.
Idziemy. Jeszcze jedna część pewnie będzie, ale to, to już kiedyś, bo teraz to już mi się nie chce. <laughs> Dwa odcinki nagrane. Dobra. Stój, koniu. I dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego dzionka, albo miłego wieczoru, albo poranka. <laughs> I pa!